Witam. Dzisiaj na filmie Yamaha T Z R i chciałem się Was tutaj zapytać o bardzo dziwną przyczynę tego, że rozrusznik nie kręci. Otóż przejście z akumulatora do przekaźnika jest, z, akumula-, z przekaźnika już do rozrusznika też jest przejście, tylko, y, przekaźnik też jest sprawny, bo sprawdzałem pod akumulatorem i tutaj, jak widzicie, po, po, przychodzą dwa kabelki, które zasilają przekaźnik, który ma to złączyć. I teraz tutaj w tych dwóch kabelkach przypływa tylko cztery wolty, no coś około tego, trzy dziewięćdziesiąt, coś nie pamiętam. Ale też mam takie pytanie, po co jest druga kostka przekaźnika? Do czego ona tutaj służy? Nie wiem, jak widzicie, taśma izolacyjna i jak wiadomo około czterystu tysięcy przebiegów, więc jest nieźle, nieźle. I tak w miarę, że się trzyma kupy, nowe opony i tak dalej. No to czekam na waszą odpowiedź. Pozdrawiam.